Witam Was bardzo serdecznie. Dziś mam przyjemność przedstawić Wam zegar pod tytułem Casio Pro Trek PRT B70BE-1JR. Linia Night Fishing. Jest to edycja limitowana. Może troszeczkę zrobię małe oddalenie, żeby pokazać Wam tutaj całe pudełko. Mamy takiego oto wędkarza z złowioną rybą. No, na samym pudełku. Spód jest czysty. I co tam jeszcze? Logotypy Pro Trek. Tutaj mamy po prostu kod w okienku. No i dobieramy się już do środka. Model niezwykle rozbudowany funkcjonalnie. Przyznam, że długo zajęło mi jego uczenie się, czyli ogarnięcie funkcji po to, żeby je Wam w miarę przystępnie przedstawić. Chociaż przyznam, że to, czego się nauczyłem, absolutnie nie jestem z poziomu tego dumny, to co się okaże w dalszych filmach, gdzie będę prezentował funkcję tego zegarka, gdyż wielu rzeczy niestety po prostu nie ogarniam. Musicie mi wybaczyć, ponieważ zegar ten jest wyposażony w funkcje związane z łowieniem ryb, która to tematyka jest mi kompletnie obca. Nie znam się zupełnie na tym, więc no de facto ja się uczę suchej teorii, a nie jakichś praktycznych rzeczy. Dobra, zegar ma sam w sobie dwa paski. Zaraz spróbuję tak w miarę bezkolizyjnie tenże pasek wydobyć. O, jest, ok. Odkładamy sobie resztę. No i dobra, mamy zegar, mamy drugi pasek. I już się dobieramy do całości. Ok, jest zegar. Zaraz go sobie tutaj rozparcelujemy. Jest metka. Metka, jak widać, z rynku stricte japońskiego. Ponieważ jest to model jest limitowany generalnie na rynek japoński. W pierwszej wersji był oferowany tylko w Japonii. Ten egzemplarz właśnie z tego rynku pochodzi, a następnie został zaoferowany również w wielu innych krajach azjatyckich. Premiera w Japonii miała miejsce w listopadzie 2021 roku, a premiera w pozostałych krajach azjatyckich w styczniu 2022 roku. Ok, możemy sobie zdjąć metkę. O, nie jest to proste, jak się to robi jedną ręką. Ok, jest. No i dobra, i jeszcze zdejmujemy sobie zabezpieczenie. Tutaj to nie musimy otwierać, bo ono akurat tak jest fajnie zrobione, że schodzi samo. Dobra, i mamy, słuchajcie, zegarek. Ale może zaraz jeszcze, zanim przejdziemy do zegarka, to pokażę Wam ten dodatkowy pasek, który nawiasem mówiąc teraz pierwszy raz odpakowuję. Z tego, co wyczytałem, pasek ten jest w jakiś sposób fluorescencyjny. Nie wiem, czy uda mi się to Wam pokazać. Spróbuję go troszeczkę wyświecić tutaj w świetle lampy. I nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, że on się świeci. Zobaczymy.
No, chyba za słabo albo za jasne tu jest jeszcze górne światło, więc to ciężko będzie pokazać, ale podobno te białe elementy są z nicią, przeplatane nicią fluorescencyjną, także no, pozostaje mi wierzyć na słowo producentowi i przejdźmy już do obejrzenia sobie samego zegarka. No już paska chyba myślę, że darujemy sobie jego zakładanie testowe do zegarka. Wystarczy nam ten, który wystarczy, że go Wam tutaj po prostu pokazałem. Pasek jest parciany, z taką klasyczną dla parcianych pasków klamerką. Szlufka jest taka też zwykła, powiedziałbym, parciana. No i tu chyba nie ma się specjalnie sensu nad nim rozwodzić. Według mnie wygodniejszy znacznie będzie taki pasek poliuretanowy, który jest fabrycznie założony w zegarku i już przechodzimy sobie tutaj do jego obejrzenia. Jeszcze tylko obniżymy się troszeczkę już ze statywem, bo do unboxingu musi być wyżej. I jest, słuchajcie, zegar. Jest to całkiem spory kawał zegarka. Od razu może porównam go dla Was z moim GWG 1000. Zobaczcie, on wcale nie jest wiele mniejszy, albo jeszcze inaczej powiem, on w ogóle prawie nie jest mniejszy, ponieważ tutaj w GWG 1000 rozmiar robi cały ten bezel, którego tutaj de facto nie ma. Tutaj mamy z kolei obrotowy bezel, jest to obrotowy pierścień. I jest on bardzo fajnie, fajnie pomyślany w mojej ocenie, ponieważ mamy pierścień właśnie tutaj z różą wiatrów i sam pierścień, jak się przyjrzymy, on jest metalowy. Zobaczcie, tu ma takie piękne, że tak powiem, jak się przejedzie paznokciem, takie rzeźbienie, można powiedzieć. No jest, że tak powiem, taka obróbka słoneczna, chyba się tak nazywa, ale dodatkowo jest w takim plastikowym pierścieniu, co oznacza, że gdy grzmotniemy gdzieś tym zegarkiem, na przykład to w ten sposób, prawda, to nie ten metalowy pierścień ma kontakt właśnie pierwszy z przeszkodą, tylko właśnie ta plastikowa osłona, co w mojej ocenie bardzo fajnie będzie zabezpieczała ten stalowy czarny pierścień, który niestety słabo wygląda, jak się porysuje, co zresztą pokazywałem chociażby na przykładzie zegarka PRW 3500, który całkiem niedawno miałem przyjemność prezentować Wam na kanale. Ok. I tak. Zegar ten jest bardzo obszerny, jeśli chodzi o funkcje. Przede wszystkim jest wyposażony w funkcję, gdzie można wprowadzić port, w którym się znajdujemy i dzięki pływom, dzięki pozycji Księżyca względem Ziemi możemy jakby sobie przewidzieć, w jaki sposób jakby to łowienie się będzie odbywać. To znaczy jakby to powiedzieć, przewidzieć najlepsze warunki do łowienia ryb. O tak to bym określił. Wtedy, kiedy ryby będą najlepiej brały. Tylko mówię, ja kompletnie się na łowieniu ryb nie znam, więc ta tematyka jest mi zupełnie obca, także Niestety może być wiele błędów w tym, co będę Wam opowiadał. Zegarek jest dość wysoki, dzięki właśnie temu pierścieniowi i dodatkowo zabezpieczeniu jego tym plastikowym pierścieniem. Wygląda, jakby ten pierścień był dołożony trochę na siłę, a tak naprawdę zegarek powinien kończyć się tutaj. Ale to taki efekt mamy tylko z boku. Natomiast tutaj jest wszystko ok. Zegarek z przodu wygląda bardzo porządnie, jest kawałem porządnego zegara. Co jest też charakterystyczny pasek, zobaczcie, zegarek może leżeć na płasko. Normalnie, gdy G-Shocka otworzymy sobie i próbujemy go położyć na płasko, to się nie da, no bo ten pasek jest na sztywno. Tutaj pasek jest po prostu na obrotowych teleskopach, więc wygodniej jest go położyć, ale jednocześnie ja jestem osobiście zwolennikiem właśnie takiego sztywnego umocowania paska, kiedy pasek po prostu się nie rusza. Ja zdecydowanie preferuję to rozwiązanie, gdyż dużo lepiej mi się układa na nadgarstek. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, gdy mamy... No, ten zegarek akurat jest lekki, więc tu nie ma problemu, ale gdy zegarek jest cięższy i jest pasek, który ma możliwość wykonania takiego ruchu, to w tym momencie on może wykonywać taki ruch po nadgarstku i na przykład podczas, nie wiem, szybkiego chodu czy biegania on po prostu będzie się przesuwał cały czas tak, co jest dość wkurzające. Po prostu będzie raz tak, raz tak, raz tak, raz tak. A w momencie, gdy mamy zegarek tego typu, który raz, że ma skrzydełka dopasowujące, dwa, że ten pasek się nie wygina, on po prostu nie ma się jak poruszyć, no bo tu nie ma zakresu żadnego ruchu. Nie ma tych dwóch punktów obrotowych, które pozwalają się temu zegarkowi poruszać. Skoro ok, mamy już w zasadzie oba zegarki w ręku, możemy porównać sobie też ich grubość. I tu powiem szczerze, Mudmaster wcale nie jest wiele grubszy, zobaczcie, od tego ProTreka. To są jakieś może ze 2 mm, nie więcej, może ze 3 góra. Także to jest naprawdę kawał zegara, co w mojej ocenie jest naprawdę zaletą w tym przypadku, ponieważ ja lubię duże zegarki. Zegarek nie jest mój, zegarek został mi udostępniony do recenzji przez jednego z widzów. Co ciekawe, został zamówiony prosto z Japonii, bo to jest edycja japońska, i w zasadzie bez żadnego specjalnego oglądania, tylko z zajrzeniem do pudełka, od razu został przesłany do mnie, żebym go zrecenzował i omówił funkcję. Także no, tutaj bardzo dziękuję za zaufanie i pokładane we mnie nadzieje co do omówienia funkcji. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Ok. Pokażę może od razu podświetlenie, czyli to, co jest tutaj na głównym ekranie, i podświetlenie w mojej ocenie jest słabe, ale nie w takim sensie słabe, że słabo świeci, tylko jest dokładnie odwrotnie. Zobaczcie. Podświetlenie jest bardzo mocne, co w mojej ocenie może być kiepskie z punktu widzenia takiego typowo użytkowego. Zobaczcie. Chcecie sobie podejrzeć zegarek na przykład w nocy, budzicie się, chcecie zobaczyć, która jest godzina i coś takiego was atakuje. To nie jest efekt, który da się zobaczyć w ciemnościach, uwierzcie mi, musiałbym zgasić kompletnie światło i wtedy no jakby kamera tego nie oddaje, ale to jest bardzo, bardzo mocne podświetlenie. I ono będzie świetnie służyło na przykład do oświetlenia sobie na chwilę czegoś, co właśnie robimy w skrzynce z, nie wiem, <clears throat> z pławikami i tak dalej, ale mało jest to niestety wygodne Jeśli chodzi o takie typowe użytkowanie na co dzień, zwłaszcza właśnie w takiej kompletnej ciemności, gdy wzrok jest przyzwyczajony do ciemności. Lepiej moim zdaniem by było, gdyby to podświetlenie było słabsze, albo ta dioda byłaby nieco bardziej schowana. Zobaczcie, ona jest bardzo tutaj widoczna. Znaczy bardzo jakby wystająca, dzięki czemu ona no, bardzo tak oślepia. Diody są dwie. Jedna dioda podświetla nam tarczę, co przed chwilą widzieliśmy, a druga dioda z boku podświetla nam gdzieś tam z dołu chyba wyświetlacz. Także podświetlenie z punktu widzenia takiego technicznego jest zrealizowane bardzo dobrze. Czyli mamy i wyświetlacz podświetlony, i tarczę oraz mamy też lumę. Lumę zaraz sobie tutaj obejrzymy. Ja najpierw wyświecę zegarek przez chwilę, a potem zgaszę tutaj światełka i te dodatkowe i pokażę Wam, jak luma świeci. Luma jest w ogóle zrealizowana w bardzo, w mojej ocenie, nietypowy sposób. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Zegarek wyświecony i zobaczcie. Tego może na pierwszy rzut oka nie być widać, bo tu jest jeszcze dodatkowe światło z góry, ale zarówno sekundnik na samym końcu, jak i te wskazówki minutowa i sekundowa, one świecą, tylko słabo, ale świecą. I to jest też ciekawe, nie świeci w ogóle indeks 12. A zobaczcie, co się dzieje na indeksie 6. Zarówno zewnętrzny indeks, jak i wewnętrzny, jako jedyny tutaj na całej... Nie, przepraszam, jest jako tutaj te dziewiąta, szósta i trzecia świecą. Tutaj pozostałe tylko po obwodzie, a na godzinie 12 nie ma nic, gdzie teoretycznie powinien być taki szeroki indeks i z nieznanych mi przyczyn on po prostu nie wyświeca się. Tak jakby nie jest pokryty lumą, ani ten dolny, ani ten górny. Myślę, że to jest celowy zabieg, no, żeby tutaj jakby dać taki charakterystyczny punkt odniesienia. Ale czy to jest udane, czy to się może podobać, trudno mi powiedzieć. No ja wolę osobiście o takie rozwiązanie jak tutaj, gdzie luma świeci kompletnie cała, wszystkie indeksy świecą, zarówno te cyfry, jak i te jakby indeksy naniesione różnej długości, jak widać, są w różnych miejscach i to uważam, że świeci w tym zegarku naprawdę świetnie. Może od razu pokażę dla porównania. Już sekundeczkę, zaraz go sobie wyświecimy, bo tutaj naprawdę luma, jak akurat w Madmasterze GWG 1001 A3 to jest chyba najlepsza luma, jaka może być, jeśli chodzi o zegarki Casio w mojej ocenie. Zobaczcie, teraz jeszcze jest słabo wyświecony, bo świecił normalnie dużo mocniej, na zdjęciach to wychodzi dużo lepiej. I mamy tak, mamy obie wskazówki wyświecone, mamy wskazówkę sekundową, końcówka się świeci, wszystkie indeksy się świecą oraz wszystkie cyfry, te 3, 6, 9 i 12 również się świecą. Jedyne, co się nie świeci, co nie jest w mojej ocenie potrzebne, nie jest błędem, to to, że nie świeci się wskazówka trybów, oto tutaj żółta. Nie ma to w mojej ocenie znaczenia, ponieważ gdy sprawdzamy sobie wskazówki, jakby, czyli czas na samych wskazówkach, to i tak nas tryb de facto nie interesuje, bo nas interesuje czas na wskazówkach, a nie to, co jest na wyświetlaczu. Wyświetlacz nie ma przecież lumy, więc i tak nie zobaczymy, co na nim się wyświetla.
Ok, odłożymy go sobie na później i zobaczmy, jak zegarek jest zbudowany. Zegarek ma generalnie zbudowany z tworzywa, dzięki czemu jest bardzo, bardzo lekki. Koperta to jest chyba Carbon Core Guard, nie jestem pewien, ale to jest ta sama technika, która jest na przykład w GWG B100 bodajże. To jest takie jakby bardzo mocno zbite włókno z tworzywem, dzięki co zapewnia zegarkowi bardzo niską wagę oraz wytrzymałość. Pasek. Pasek zrobiony jest całkiem fajnie. Zobaczcie na strukturę tego, co się dzieje od wewnętrznej strony. Struktura ta od razu przypomina mi strukturę pasków w Frogmanach. Czyli, no nie pamiętam dokładnie symboli, w których dokładnie takie występuje, bo nie jestem na bieżąco z Frogmanami, gdyż nie jestem zwolennikiem jakimś specjalnie tej serii zegarków. Czasem od czasu do czasu coś się pojawi na moim kanale, ale dość rzadko. Ale na przykład miałem ostatnio GF 82 chyba 50 bodajże i wygląda, czy 8230 i właśnie ta struktura od spodu wyglądała dokładnie tak samo, może było to ziarno troszeczkę grubsze. Tutaj zobaczcie, są charakterystyczne śruby i te śruby, albo nie rozbierałem tego osobiście, no, to jest nowy zegarek, nie widzę powodu, żeby to robić, ale albo one przykręcają tylko ten element, czyli de facto jest to koperta zegarka i dopiero potem, po odkręceniu tego elementu, dostajemy się do dekla. Także zobaczcie, tutaj jest ciekawie, bo jakby do tego dolnego elementu jest przytwierdzony pasek. Chociaż chyba to jest cała koperta, tak jak teraz patrzę. Także tutaj jest no budowa taka dość ciekawa. Tak jak to odkręcimy te cztery elementy, to w jakiś sposób się dostajemy do środka zegarka na pewno. Ok. Tutaj mamy sensor. Jest to tak zwany quad sensor. Tu gdzieś to jest nawet, o tutaj jest dokładnie to napisane, quad sensor. Czyli oprócz tego, że mierzy on ciśnienie, temperaturę, jakby odpowiada też za kompas oraz za wysokość. Wysokość to jest de facto pochodna ciśnienia. Również posiada krokomierz. To znaczy ten sensor oczywiście odpowiada tylko za ciśnienie samo, natomiast temperatura jest gdzieś wewnątrz, krokomierz jest też gdzieś wewnątrz, bo on nie potrzebuje być wyrzucony na zewnątrz, bo on nie potrzebuje nic z zewnątrz zbierać, tylko sam ruch. Dlatego też to jest po prostu, nie jest to ten sensor, jest quad sensor, tylko to jest po prostu sensor od ciśnienia, a reszta jest w środku. Tak samo jak czujnik położenia zegarka, jeśli chodzi o kompas. Sam pasek, zobaczcie, bardzo gęsto ma utkane te dziurki, dzięki czemu dość dokładnie możemy zegarek dopasować do nadgarstka. I szlufka, myślę, że też całkiem fajnie zrobiona, taka podwójna. Wygląda, jakby to były dwie osobne szlufki, ale tu są połączone takim elementem, więc one się same z siebie nie rozdzielą, no chyba że je z jakiegoś powodu rozetniemy, ale nie widzę powodu, żeby tak robić. Napis Pro Trek tak fajnie schowany tutaj za tą tarczą, więc jeżeli nie patrzymy na zegarek tak, to nawet tego napisu nie widać, dopiero teraz on się pojawia.
Tutaj w miejscu, gdzie był napis, po prostu jest przycisk podświetlenia. No i tutaj mamy trzy przyciski po tej stronie. Jeden szary to jest ten od łączenia się z Bluetoothem, czyli z aplikacją Casio Watches na smartfonie czy na tablecie, a po lewej stronie dwa przyciski oraz pokrywa właśnie sensora. Klamerka metalowa, charakterystyczna dla linii Pro Trek z taką szczeliną po środku. Uważam, że bardzo estetyczna, bardzo ładnie zrobiona. Sam zegarek w ogóle zrobiony jest, zobaczcie, w Tajlandii, cased in Thailand. Jest oparty o moduł 5602. Instrukcja angielska do tego modułu ma chyba ze 44 strony, tak, 44 strony, jak pamiętam, także jest co czytać, uwierzcie mi. No i myślę, że po mojej, że tak powiem, omówieniu funkcji też będziecie musieli tam zajrzeć, bo ja wszystkiego autentycznie nie jestem w stanie po prostu spamiętać, zwłaszcza jeśli chodzi o te funkcje związane z łowieniem ryb. Sam pasek, zobaczcie, też wykonany w Tajlandii, podobnie jak cały zegarek. Jeszcze odnośnie paska, pasek jest na teleskopach Quick Release. W komplecie mamy, bo tego nie pokazałem chyba od razu. O, tu jest taki, pierwszy raz chyba widziałem go w modelu GA2000, taki wkrętaczek. Chodź, wyłaź. Taki bardzo prosty po prostu, zobaczcie, o. Bez żadnej filozofii specjalnej, zwykły prosty wkrętaczek. I dzięki temu można bardzo łatwo sobie tutaj, o, pasek zdemontować, zamontować ponownie, zobaczcie. Tak, wkładamy, przeciągamy, o, i jest, i wychodzi, i nie ma paska, prawda? Także to jest właśnie ten teleskop typu Quick Release. Teraz przepychamy go maksymalnie w tą stronę. Wkładamy z jednej strony. Od razu tylko zaznaczę, że paski, które są wyposażone w teleskopy Quick Release, niestety nie są współzamienne z paskami, które mają zwykłe teleskopy, z tego względu, iż teleskopy Quick Release mają grubsze te piny, które wchodzą w kopertę, a teleskopy zwykłe mają cieńsze piny, dzięki czemu nie jest to niestety współzamienne. Z jednej strony by w ogóle to nie weszło, a z drugiej strony latałoby i w końcu by odpadło, więc w żadną stronę nie jest to kompatybilne, warto to zaznaczyć. Może jeszcze zrobimy przymiarkę na mój nadgarstek. Przypomnę, około 17,5-18 cm. O, tak to wygląda. Który to jest dziurka? Raz, dwa, trzy, sześć, szósta chyba. Może nawet bym ścisnął na piątą, ale chyba nie ma. A może spróbuję. Może nawet piątą uda mi się zapiąć. Tak, bo ona dość gęsto jest. Tak, chyba no, piąta byłaby nawet ok. Chociaż może jakby mi ręka spuchła, to byłoby mało wygodnie. No ale dzięki właśnie tej gęstej tutaj, tej gęstemu, że tak powiem, rozmieszczeniu dziurek, możemy dość precyzyjnie, zobaczcie, tak to wygląda. Dość precyzyjnie możemy sobie tutaj manewrować właśnie dopasowaniem zegarka i bez szkody tutaj dla komfortu, ponieważ nie jest to bransoleta. Bransoletę jak raz ustawimy, to ona jest w takiej pozycji dopiero ewentualne, że tak powiem, przewożenie ogniw, tudzież w klamerce gdzieś tam, jak mamy tutaj jakby takie dziurki z boku w bransolecie, to możemy ewentualnie na inne otwory przełożyć klamerkę bransolety, natomiast tutaj po prostu operujemy samymi dziurkami paska.
Także tak, tu mamy kompas, tutaj mamy barometr. Wyjątkowo właśnie jest inaczej, bo tu jest barometr, a nie wysokościomierz. Zobaczcie, tutaj mamy na przykład tak samo kompas, prawda? O, ale tutaj mamy wysokościomierz, ponieważ to jest zegarek G-Shock i on jest przeznaczony bardziej, powiedzmy, takiego ostrzejszego, nie wiem, załóżmy no, chodzenie po górach, jakichś wypraw, że tak powiem, błotnych i tak dalej. Ten natomiast jest to właśnie edycja fishing, czyli właśnie ta główna powiązana z łowieniem ryb, dzięki czemu właśnie barometr, bo wysokość dla nas nie ma znaczenia, bo zawsze jesteśmy prawie nad poziomem, na zerowym poziomie z poziomem morza. Oczywiście, jeżeli łowimy, że tak powiem, na poziomie morza. Natomiast po prostu nie poruszamy się specjalnie. Oczywiście on ma funkcję również altimetru, jak najbardziej. To pokażę w omówieniu funkcji. Natomiast jakby na główny tutaj przycisk został wyrzucony barometr, a nie altimetr. Do altimetru z kolei dostajemy się przez właśnie mode, jest chyba pierwsza funkcja, tak dokładnie. I tutaj jeszcze chciałem zwrócić właśnie uwagę na jedną fajną rzecz, co mi się bardzo podoba w tym zegarku. Bardzo szybko działający sekundnik. Zobaczcie, w momencie, gdy przełączam funkcję, jak on błyskawicznie porusza się pomiędzy swoimi ustawieniami, prawda? No i tutaj właśnie pokazuję teraz różne tutaj funkcje. O, jeszcze raz zobaczmy sobie teraz, jak altimetr przestawi się. O, w tą stronę idzie wolno, ale zobaczcie w tą to jest błyskawica po prostu. I to mi się bardzo podoba. Także tutaj szapoba dla inżynierów Casio, którzy tutaj właśnie zastosowali taki szybki silnik krokowy dla sekundnika. Minusem niestety, ale to też oczywiście odzwierciedla się w cenie, ponieważ ten zegarek jest znacznie tańszy od takiego Madmastera, jest połączenie wskazówek minutowej i godzinowej na jednym silniku. Zobaczcie, o co chodzi. W momencie, gdy odsuwamy wskazówki, czyli z tego co pamiętam jest to kombinacja klawiszy Light i Mode, dokładnie, to zobaczcie, one się odsuwają w ten sposób, czyli jedna popycha niejako drugą. Prawda? One są powiązane ze sobą mechanicznie. Podczas gdy, zobaczcie, w takim Madmasterze, w momencie, gdy odsuwam z tą samą kombinacją klawiszy wskazówki, one podróżują w przeciwnych kierunkach, czyli one nie są powiązane mechanicznie, są, że tak powiem, zrealizowane na osobnych silnikach krokowych, czyli w takim Madmasterze mamy cztery silniki krokowe, czyli sekundnik, minutowa, godzinowa i wskazówka trybów. Tutaj natomiast mamy tylko dwa silniki krokowe. No wiadomo, mechanika w zegarkach jest zawsze najdroższa, więc ewentualnie te sensory, ale generalnie mechanika jest najtrudniejsza do jakby okiełznania z punktu widzenia projektu zegarka. To jakby determinuje jego wysokość, bo gdzieś ileś tych elementów trzeba jeden nad drugim umieścić. Także przy, że tak powiem, projekcie zegarka ma to duże znaczenie. No i w tym przypadku akurat widać, że koszt był jakby na pierwszym miejscu względem takiej, no można powiedzieć, bo to nie jest funkcjonalność do końca, zobaczcie, to jest tylko wolniejsze odsunięcie wskazówek, to nie ma aż takiego znaczenia praktycznego, no ale przyjemniej się patrzy zdecydowanie na właśnie tak rozwiązany Kiedy te wskazówki pracują kompletnie niezależnie, one momentalnie się pojawiają w tym miejscu, gdzie powinny się pojawić, dlatego też ja jestem zdecydowanie za tym konkretnym rozwiązaniem, no ale tutaj też jest całkiem fajnie zrobione, nie jest to jakoś bardzo dużo wolniejsze. Jeszcze porównajmy sobie może wyświetlacze same. Zobaczcie, czytelność wyświetlacza w ProTreku jest no, znacznie lepsza. Te jakby znaki są jaśniejsze. Porównajmy sobie tutaj i tutaj, bo to w dwóch miejscach to niestety mam inne światło i wtedy ciężko to porównać, jak pod kątem to raz jeden wygrywa, raz drugi, ale w jednym i tym samym miejscu. Tu mamy naprawdę jasno, tutaj mamy, no jest ciemniej. To, co teraz widzicie na wyświetlaczu, tak jakby falujące od góry do dołu, takie ciemniejsze, jaśniejsze fale, to jest efekt tylko, że tak powiem, jakby pracy kamery, jakaś częstotliwość tam odświeżania tego wyświetlacza. On widocznie nie świeci stałym takim, no nie światłem, bo on nie daje światła de facto, tylko wyświetla kryształy, które za pomocą dostarczenia lub zabrania z danego segmentu prądu, on po prostu je albo wyświetla, albo ich nie wyświetla. No i tutaj właśnie taki efekt jest falowania, ale to tylko mówię w kamerze, tego na żywo nie widać. Czasem zdarzy się to zobaczenie takie migotania wyświetlacza i to nie jest jego wada, tylko to jest naturalna cecha. W momencie, gdy patrzymy na wyświetlacz w bardzo silnym słońcu. I tutaj też właśnie może być taki efekt, że to jest silne światło i wzrok ludzki jeszcze tego nie wychwytuje, ale już kamera tak. Także gdyby coś Wam właśnie w jasnym bardzo słońcu, zwłaszcza w takich negatywowych wyświetlaczach, to się objawia, migało, to jest to naturalna cecha po prostu wyświetlacza, nie jest to żadna jego wada. Gdy przejdziemy do nieco ciemniejszego, nie wiem, rejonu, od razu będzie to, jakby ten efekt zniknie. Tu jeszcze może porównajmy go sobie, jako że funkcje są podobne, oczywiście bez funkcji związanej z łowieniem ryb, z Rangemanem. Rangeman wersja cyfrowa, tutaj versus wersja analogowa, tu G-Shock, tu ProTrek. Topowy model, jeśli chodzi o cyfrowe G-Shocki z triple sensorem, czyli GW9400 Rangeman. No teraz już troszeczkę zdetronizowany, znaczy nie zdetronizowany, tak bym tego nie określił, przez GW9500 Madmana, ale to nie jest do końca to samo. To jest zegarek tylko o bardzo podobnych funkcjach, ale w mojej ocenie znacznie gorzej zrealizowany. Wygląd to jest kwestia zupełnie osobna i jednym się będzie podobał bardziej Rangeman, drugim Madman. Natomiast tutaj no, czytelność to w ogóle zdecydowanie, zdecydowanie lepsza, nawet w negatywie, bo jak pamiętacie, jak robiłem prezentację Madmana i pokazywałem i pozytyw, i negatyw, no to tam różowo nie było. Ok, no to jeśli chodzi o recenzję zegarka, chyba tyle. Nie wiem, co jeszcze, no pokazałem podświetlenie, bo często o nim niestety zapominam. Pokazałem lumę, co jest istotne właśnie w takich zegarkach, gdzie często właśnie działamy w ciemnościach. Zresztą jak sama nazwa modelu tej limitowanej wersji Night Fishing, czyli no, łowienie w nocy.
Więc myślę, że ta luma fajna, nie za mocna, w sensie luma to nie jest taka, że tak powiem, jak się kolokwialnie wyrażę, oczojebna, jak właśnie w Bandmasterze, naprawdę jest mocna, tylko taka trochę ją widać, ale nie bez przesady, ale z zupełności wystarcza, żeby wszystko odczytać. Bo wiecie, teraz ja mam tutaj światło na górze, jakby sufitowe dość silne i gdybym ja miał wyłączone, bo nie mam teraz szybko zasięgu, żeby je wyłączyć, no to wtedy byśmy sobie pokazali, jak to wygląda w ciemności, a wygląda naprawdę dobrze, uwierzcie mi. Także jest naprawdę fajnie. Ok, także jeśli chodzi o recenzję, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak było, zapraszam do pozostawienia łapki w górę. Dziękuję jeszcze raz tej koledze za udostępnienie zegarka do recenzji i zapraszam na pozostałe filmy, gdzie tutaj nietypowo od razu mówię, zaczniemy nie od filmu, gdzie będę omawiał funkcje, potem ustawienia, dopiero potem aplikacji Casio Watches w połączeniu z tym zegarkiem, tylko zaczniemy od aplikacji Casio Watches, dlatego, że tutaj bez połączenia z aplikacją Casio Watches w zasadzie tutaj połowa funkcji, można powiedzieć, nie działa. Znaczy nie działa, po prostu nie jest funkcjonalna, dlatego też zaczniemy sobie właśnie od omówienia aplikacji Casio Watches w kolejnym filmie na temat tego zegarka. A tymczasem dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.